E, witajcie serdecznie moi widzowie. Teraz chciałbym wam podziękować, podziękować serdecznie na tym szorcie za niesamowite ilość wyświetleń na moim kanale, ponieważ w ciągu, tu weszłem w statystyki siedmiu dni, na moim kanale liczba odbiorców to ponad sto tysięcy. <clears throat> sto tysięcy widzów, to są jakieś unikalne wizyty. W tym nowi widzowie to dwadzieścia pięć tysięcy osób, które oglądali mój kanał po raz pierwszy w ciągu tutaj ostatnich tych dni. Przypadkowi widzowie, no to ktoś tam kliknął przypadkiem, to dwadzieścia siedem tysięcy i pojawił się na moim kanale. A stali regularni widzowie to czterdzieści siedem tysięcy ponad widzów. Łącznie to daje sto tysięcy widzów, którzy widzieli mój kanał, co jest bardzo dużą ilością, bo wiadomo, to nie są tylko hodowcy, to także są oczywiście inne osoby. Najlepszym przykładem, że moi uczniowie mnie oglądają, chociaż nie mam uczniów dwudziestu tysięcy, tylko kilku. Może ich koledzy, może jacyś inni uczniowie, ale tak się to gdzieś nakręca, gdzieś jacyś może sympatycy gołębi, gdzieś sobie tam ktoś kliknie, obejrzy. Także nie stricte wszystko oglądają, bo nie jedni się dziwią, skąd tyle wyświetleń, subskrypcji <clears throat> i, i jak z czym to jest związane. E, wiadomo, nie wszyscy, co oglądają, subskrybują kanał i podejrzewam, że też nie wszystkie subskrypcje muszą być aktywne, no bo one ileś lat temu ktoś tam mógł zasubskrybować, może już, już e, różnie to bywa, ale sama ilość statystyk, widzów, połączeń z kont to jest sto tysięcy widzów, sto tysięcy różnych osób gdzieś na moje konto weszło YouTube'owe i filmiki oglądało, przeglądało różne, różnorodne, przy czym około pięćdziesiąt tysięcy jest stałych widzów, a wynika z tego, że faktycznie z tych stałych pięćdziesięciu tysięcy siedemdziesiąt procent gdzieś nie subskrybuje kanału, gdzieś połowa nie subskrybuje, a połowa to subskrybenci, więc tak to wygląda odnośnie statystyk, e, które tutaj są podane przez, przez automat. E, widać mniej więcej to taka stała jest przez ostatnie dni dwudziesty, dwudziesty drugi, dwudziesty czwarty, dwudziestego szóstego sierpnia, także mamy tu stałą liczbę widzów. No cały czas się ona dwudziestego sierpnia na poziomie stu tysięcy, dwudziestego drugiego sierpnia z małymi wahaniami. Każdego dnia na mój kanał wchodzi około sto tysięcy